Przede wszystkim widząc kogoś na ulicy nie wiemy, co się stało, nie wiemy, czy ta osoba jest pijana, pod wpływem narkotyków, czy po prostu leży i się opala, albo jest po prostu nieprzytomna, bo coś się jej stało. Podchodzimy, wołamy, halo, proszę pana, chodzę bliżej, łapię za ramiona, halo, proszę pana, proszę się odezwać. Osoba nadal nie reaguje, czyli nie reagowała ani na mój głos, ani na mój dotyk, więc w tej sytuacji będę potrzebował kogoś do pomocy. Pani w czerwonym, pani tu zostanie, będzie mi pani potrzebna, tak? Jedna konkretna osoba, najlepiej charakterystyczny jakiś element ubioru, nie wiem, biała sukienka, różowe trampki może być. E, wtedy ta osoba wie, że to do niej mówimy. Jeżeli będziemy mówić do tłum, tłumu, tłum nie zareaguje. On schylam sobie głowę, czyli kładę rękę na czoło, trzy palce tutaj na kości żuchwy, pochylam się w ten sposób i przez dziesięć sekund na swoim policzku czuję wydychane powietrze, słyszę je uchem i widzę poruszającą się klatkę piersiową. Jeżeli wyczuję mniej niż dwa oddechy, czyli jeden albo w ogóle nie wyczuję oddechu, to znaczy, że ta osoba już nie oddycha albo zaraz przestanie oddychać. W tej sytuacji potrzebujemy e, pomocy, potrzebujemy wezwać pogotowie, czyli dzwonimy na numer, prosimy tą osobę, która nam została. Ma pani telefon? To niech pani zadzwoni na numer dziewięć dziewięć dziewięć, czyli mówimy numer telefonu, mówimy, gdzie jesteśmy, czyli tutaj przy Płatkach na sklepach, e, na ulicy leży osoba, która jest nieprzytomna i nie oddycha. Co się stało? Jeżeli to byłby wypadek e, załóżmy komunikacyjny, to trzeba powiedzieć, ilu tych ludzi jest. No i na końcu warto się przedstawić, żeby zgłoszenie było wiarygodne. To jest, to jest ważne, bo często ludzie sobie po prostu żarty próbują. Jak już wiemy, że ta osoba sobie wzywa pomoc, na końcu musimy jeszcze też poprosić ją o to, żeby jak pani zadzwoni, proszę mi o tym powiedzieć. Wtedy ja wiem, że ona wezwała, że oni już jadą. Bo jak ja będę zrobił pół godziny, a nikt nie przyjedzie, czy godzinę, no to skutku takiego nie będzie. Co zaraz pani opowiem dlaczego. W ten sposób pochylam się nad poszkodowanym. Czyli dwie dłonie splecione w ten sposób, tą częścią dłoni wkładam na środku mostu. Co ważne, ta osoba musi leżeć na twardym podłożu i najlepiej, żeby ee, zdjąć jakąś odzież z klatki piersiowej, tak żeby widzieć ten mostek i móc sobie swobodnie te ręce ułożyć. Jak widać, łokcie mam proste, jestem pochylony ciężarem ciała, nie siłą mięśni, tylko ciężarem ciała. trzydzieści razy w tempie sto na minutę, to zajmuje około osiemnastu do dziewiętnastu sekund.
Trzy palce łapy, żeby mierzył
Nie, to jest tak naprawdę, teraz już się tego nie mierzy. Kiedyś to się mierzyło, w tej chwili, w tej chwili nie.
Ty, ja nie wiedziałem, że ty masz ten, że ty trzy tak.
Pięć razy.
Wszystkiego najlepszego.
Ja myślałam, że
Ważne, żeby też wdech brać z boku, tak? Czyli trzydzieści uciśnięć, dwa wdechy. trzydzieści na dwa, trzydzieści na dwa i tak cały czas. Cztery sytuacje, kiedy przerwamy. Pierwsza, przyjeżdża pogotowie, no dla nas najlepsza. Eee, przychodzą, przejmują, zajmują się już poszkodowanym. Eee, no my mamy tak jakby spokój, tak? Druga sytuacja, cokolwiek zagraża mi bądź mojemu życiu i zdrowiu. Czyli to, co mówiłem na początku, to my jesteśmy tutaj najważniejsi. Trzecia sytuacja, dobra, można robić pięć minut, można robić dziesięć minut, można robić pół godziny i godzinę, ale w końcu człowiek się zmęczy. Więc e, jak się zmęczymy, też trzeba przestać. No i czwarta sytuacja, poszkodowany może zacząć oddychać. E, bardzo mało prawdopodobne na miejscu zdarzenia, ale tak. Badania wykazały, że w Europie dochodzi się do siedemset tysięcy zatrzymań krążenia. pięć do dziesięciu procent tych ludzi wychodzi ze szpitala, czyli tak naprawdę wraca do normalnego życia, tak?
Ja uważam, że należy się ze wszystkim liczyć. No nie chciałabym, żeby to cokolwiek mnie kiedykolwiek spotkało. No nie, niemniej chciałabym też udzielić pomocy. Na pewno nie potrafiłabym wszystko zrobić, ale niektóre rzeczy zostały mi tutaj w tym momencie w pamięci.
Czyli nie znała pani zasad udzielania pierwszej pomocy?
Aż tak do końca nie znałam. Znałam tylko to, że jak przyjeżdża, jest chory, należy bardzo uważać, nie należy go poruszać, no wezwać pogotowie oczywiście, no to pierwsza i ważna rzecz, ale szczególnie, żeby tak aż za bardzo nie poruszać, ewentualnie trochę głowę podłożyć, pod głowę cokolwiek podłożyć. A tak specjalnie jak dzisiaj nie miałam doświadczenia z uciskiem na klatkę piersiową.